Dzień dobry, z tej strony Michał Kołtyś, warszawski inwestor. Bardzo się cieszę, że jesteście dzisiaj ze mną w tym ważnym dla mnie dniu, który dawno temu sobie założyłem, że jeżeli nastąpi, to zrobię. Mianowicie dzisiaj przechodzę na emeryturę. Ale zacznijmy od początku. Do tej emerytury zaraz wrócę. Na przebitkach Misza pokażę Wam tą nieruchomość. Ona jest o tyle ciekawa z punktu widzenia inwestycyjnego, bo i tu poprosiłem o dokładne dane mój dział prawny. Tą nieruchomość zarezerwowałem aktem notarialnym, umową przedwstępną, dokładnie 20 grudnia 2016 roku, czyli 6 lat temu, w cenie 280 tysięcy złotych, wpłacając zadatek w wysokości 26 tysięcy złotych. Otrzymałem prawo wykonania remontu, wynajmu i tak naprawdę mieszkanie zostało mi wydane już wtedy. Do dopłacenia do 31 stycznia 2023 roku zostało mi, jak dobrze liczycie, 254 tysiące złotych. Podczas spokojnie, ja wiem, że i tak się nie zapiszecie, to nie ma znaczenia, tak? Ale w każdym razie jest to sposób finansowania, który Amerykanie brzydko nazywają financed by owner, z różnych powodów, które właśnie omawiam na sekretach wynajmowania i leżało to w interesie sprzedającego. A właśnie na szybko, tak z Miszą policzyliśmy teraz, że wynajmując tą nieruchomość przez ponad 5 lat, bo ja zrobiłem tutaj remont, teraz widzicie odświeżenie po tych ponad 6 latach, blisko 6 latach od remontu, więc wynajmując przez ponad 5 lat tą nieruchomość, zarobiłem tyle, ile wynosi jej wartość. Więc w sumie wydając 26 tysięcy złotych i robiąc remont, Nie pamiętam, ile kosztował remont. Ale wtedy był 3 razy tańszy niż jest teraz, to wiem na pewno. Więc właściwie ta nieruchomość w całości, jej zakup został sfinansowany przez najem. Przez najem przez te ponad 5,5 roku. I po to Wam pokazuję tą nieruchomość, żeby pokazać, że to jest możliwe. Ja bardzo często o tym mówię, iż zarabianie w nieruchomościach nie wymaga pieniędzy, bo powiedzmy sobie szczerze, te kilkadziesiąt tysięcy złotych to każdy ma, ale wymaga wiedzy i umiejętności. A tą wiedzą i umiejętnościami dzielę się z Wami, wiedzą po to, żebyście mogli zdobyć umiejętności. A podczas moich szkoleń. Mam te 8 weekendów w roku, które sobie przeznaczyłem na szkolenia i robię kilka szkoleń. Więc gdybyście byli zainteresowani, to w opisie znajdziecie informacje. Teraz a propos mojej emerytury. Słuchajcie, kiedyś założyłem sobie, że jak już <clears throat> zamówiłem Apple Watcha, tego Ultra, będzie taki pomarańczowy, to już nie będziecie mi opowiadać o dwóch zegarkach, będzie widać, że to jest licznik kroków. Przyjdzie za miesiąc pewnie. W każdym razie kiedyś sobie założyłem, że jak już dojdę w miejsce, w którym będę miał dochodu pasywnego z wynajmu nieruchomości 1 000 000 złotych rocznie, to odchodzę na emeryturę. Założyłem i trochę zapomniałem o tym, więc zdałem sobie z tego sprawę ostatnio, tak przeglądając moje dane finansowe, że obecnie moje nieruchomości po bardzo dużych podwyżkach w ostatnich miesiącach generują mi 2 miliony, przepraszam, milion, 2 miliony będzie, jak skończę inne projekty, ale na razie o tym jeszcze nie mówię. Nie ta rubryka w Excelu. 1 256 260 złotych. Oczywiście jest wysoka inflacja, więc to za chwilę będzie 1 200 000, tak, milion, tak. I oczywiście, z czego jestem bardzo dumny, od tego zapłacę podatek. Więc moi pracownicy na Wiejskiej będą mieli z czego finansować wszystkie programy pomocowe, wsparcia dla osób, którym się wiedzie gorzej. Ja wielokrotnie o tym mówiłem, płacę podatki w Polsce, chciałbym płacić niższe, są takie jakie są, powiedzmy sobie szczerze, nie są najwyższe na świecie, da się to przeżyć. Jak już jesteśmy przy okazji tej nieruchomości, jest to jedna z kilku moich inwestycji, które dokładnie w ten sam sposób sfinansowałem jej zakup. Mam jeszcze dwie ciekawsze, ale ponieważ są cały czas wynajęte, to nie mam jak Wam ich pokazać. Przynajmniej na razie, ale wrócimy do nich. Więc pamiętajcie, każdy z Was w każdym momencie może zacząć inwestować w nieruchomości. Możecie zacząć od podnajmu, nie wymaga pieniędzy, albo naprawdę drobne, no bo jeżeli kilka tysięcy złotych to są naprawdę drobne. Możecie zacząć od flipów 50-50. W tą sobotę skończyłem czwartą edycję szkolenia, zrobiłem czwartą edycję szkolenia Sekrety Flipowania. Kolejna dopiero w styczniu, więc jeszcze dużo czasu. Na pewno zdążę Wam przypomnieć o tym. Ale z tym jest tak trochę zabawnie, że jak spytałem ostatnio uczestników tego szkolenia, które było, to większość właściwie dowiedziała się z reklamy na Instagramie, a nie z YouTube'a. Więc tutaj to jest orka na ugorze. A nie w tym celu. Ale chcę otworzyć oczy i pokazać, że naprawdę 26 tysięcy i powiedzmy sobie szczerze, kilkadziesiąt tysięcy w remont wtedy, to jest wystarczająca kwota do tego, żeby zarobić na to mieszkanie w ciągu 5,5 roku wynajmu. I teraz tak, ja to mieszkanie zarezerwowałem aktem notarialnym, z prawem zrobienia remontu, wynajmu, wydanym tym lokalem, wszystkie media są na mnie, dokładnie na moją spółkę. A te 6 lat temu, w grudniu minie 6 lat. Ale co innego jest ciekawe. Ta cena zakupu 280 tysięcy ma się, no jest teraz drożej, tak? To mieszkanie dzisiaj, jego wartość wyceniam na 750 tysięcy złotych. Czyli gdybym miał je sprzedać, oczywiście jesteśmy w Śródmieściu Warszawy. Widzieliście jakieś inne moje nieruchomości pod wynajem? Jesteśmy w Śródmieściu Warszawy, świetna lokalizacja i za chwilę Misza zrobi tutaj swoją magię, czyli zdjęcia, spacer 3D, filmik dla Was, którego przebitki tutaj widzieliście i wystawimy je pod wynajem i jak znam życie statystycznie, wynajmie je za 5000 zł jakiś specjalista, dla którego te 5000 zł będzie mniej więcej stanowiło od 10 do 20% jego miesięcznych dochodów. I jeszcze jedna rzecz na koniec, bo moim zdaniem czekają nas, nie tylko moim. Czytałem wywiad z Rafałem Brzoską, właścicielem InPostu, no i kilkanaście innych jakby osób, które mocno jest ugruntowane w biznesie, niesamowity sukces. Gdzie mi tam do nich? Więc czytam, uczę się od nich. W każdym razie wszyscy widzimy, że zbliża się kryzys, co nie jest jakimś Armagedonem, bo to jest, no cóż, naturalny, jeden z elementów cyklu koniunkturalnego. Ja już kilka tych cykli w moim krótkim, pięknym życiu przeżyłem, jeszcze kilka przeżyję, więc tak to w życiu bywa, tak? Raz jest tak, raz jest tak i mamy tą sinusoidę przez całe nasze życie.
Problem, ja wiem tutaj te wszystkie osoby od pozytywnego myślenia mówią, że to wyzwanie. No, jak usłyszę Houston mamy wyzwanie, a nie Houston mamy problem, to będę też tego używał tylko wyzwania. Więc problem pojawia się wtedy, kiedy nie jesteś przygotowany na to, kiedy nie jesteś przygotowany na kryzys, który nas czeka, bo myślę, że mamy takie 2 lata kryzysu. Kryzys podobno w języku chińskim pisze się w dwóch znakach, przy czym jeden znak oznacza zagrożenie, a drugi znak oznacza nowe możliwości. Więc jak patrzę na to, co się może wydarzyć w Polsce, to widzę też pewne możliwości. Ja nie będę Was tutaj zanudzał szczegółami mojej branży, ale dzięki temu, że przygotowałem się na to, co teraz jest, co będzie przez najbliższe 2 lata, już od ostatniego, no tak naprawdę dzisiaj już 9 miesięcy, w styczniu zacząłem te przygotowania, to patrzę spokojnie na te najbliższe lata. I bardzo często zadajecie mi pytanie, jak zrobić, jak przeżyć, jak się przygotować. Słuchajcie, ja nie jestem dobry w małym życiu. Kiedyś taką książkę czytałem, Małe życie, i to absolutnie nie jest moje. Jak mam ochotę na coś, to to po prostu kupuję. Po to pracuję, żeby móc. Właśnie zastanawiam się, jak godnie uczcić moją emeryturę rentierską. Prawda jest taka, że to jest takie symboliczne przejście, bo ja dalej będę robił to, co robię. No, książki i tak czytam, to co ja mam robić na tej emeryturze? Jeszcze pewnie z 10-15 lat, nim zacznę się rozglądać za domkiem na wyspie nad morzem, z plażą własną. Więc jeszcze chwila, nim będę Was irytował stamtąd. A może wcześniej, who knows. Wracając. Więc całe wyzwanie Twoje nie polega na tym, że drożeje i że jest inflacja. Takie okresy ja pamiętam z mojego dzieciństwa, kiedy inflacja wynosiła miesięcznie tyle, ile wynosi obecnie rocznie, więc pamiętam, że było gorzej. Wyzwaniem jest co innego. Wyzwaniem jest to, że za mało zarabiasz. Przy czym, i znowu wsadzę pewnie tutaj kij w mrowisko, jak przeczytałem wywiad pani Grażyny Kulczyk w weekendowym wydaniu chyba Wysokie Obcasy Gazety Wyborczej, to myślę sobie, ta kobieta powiedziała prawdę, tak jak jest. A że tego nie zrozumieli lewicowi publicyści i to całe lewackie towarzystwo, które od razu ją zaatakowało, Nie mój problem, tak? Znaczy na zarzut, że moje pomysły, że nie każdy może być bogaty, ale ja się nie zajmuję biednymi. Mam pracowników na Wiejskiej, których wybieram, albo ich nie wybieram i ktoś inny się dostaje, więc moi pracownicy są na przykład w opozycji i ich zadaniem jest kontrolowanie tego, co robią ci, którym płacimy za ich robotę, więc niech się politycy zajmują biednymi. Ja wystarczająco dużo pracuję, ciężko pracuję i płacę dużo podatków. Jak tu wchodziłem, to właśnie przyszło mi powiadomienie z aplikacji, ile moja dyrektor zarządzająca właśnie przelała ZUS-u, VAT-u za poprzedni miesiąc. Tak, 25, tak, ale mamy poniedziałek, więc jakby dzisiaj jest ten termin. Ile przelała VAT-u za poprzedni miesiąc, to ja naprawdę dobrze różnymi podatkami. Słuchajcie, są miliony zapłacone tylko w 2% PCC, robiąc dodatkową transakcję przy flipowaniu. Więc to są potężne pieniądze, a zdecydowanie myślę, że jestem w 1% tych, którzy tu płacą podatki, więc mam pracowników i spokojne przekonanie, że parę przedszkoli w Śródmieściu Warszawy utrzymuję z tych podatków, które tu idą i też trochę osób żyje na te wszystkie programy z plusem dzięki temu, że działam, płacę podatki, mam zyski. Więc zarabianie pieniędzy jest naprawdę ok. Ale wracając do tego wywiadu pani Grażyny Kulczyk, która powiedziała prawdę. To znaczy dzisiaj większość młodych ludzi chce mieć w wieku 20 lat work-life balance, już nie chcą tyle pracować, chcą poznawać świat, cieszyć się życiem, ale super. Wasza sprawa i hejtujcie mnie ile chcecie. W moich latach 20. ja zapieprzałem tak, jakby nie było jutra. I może dlatego po 26 latach pracy przechodzę sobie na, sprawdźcie w ZUS-ie, ale wydaje mi się, że bańka 200 rocznie to jest chyba wyższe niż jakakolwiek najwyższa emerytura wypłacana przez ZUS. A moja emerytura będzie tylko rosła, bo jak skończę moje projekty deweloperskie, które teraz realizuję, i je wynajmę, a taki mam cel, to przekroczę 2 miliony złotych dochodu pasywnego. Absolutnie rentierskiego z wynajmu nieruchomości. Ale ja miałem takie przekonanie, że lata 20. są od zapierdalania, od naprawdę zasuwania, zapieprzania, jakby nie było jutra. Na wielu imprezach nie byłem, Niczego nie żałuję, byłem na dużo lepszych imprezach później. Po prostu to był mój czas zainwestowania we mnie i te wszystkie hejterki, niech powie, ile ci ojciec dał i tak dalej. Mam cudownego, kochanego tatę, ale to ja go wspieram finansowo od wielu, wielu lat i cieszę się, że mogę to robić i cieszę się, że mogę mu kupić nowy samochód co 4-5 lat. Teraz jeździ Kiją Stonic, kupiłem mu 3 lata temu. Właściwie w styczniu będzie 3 lata, się COVID zaczynał. I super. I wielu rzeczy, które robię dla innych, nie dowiecie się tu, bo ja bym się czuł źle przez to, że to robię, ale ci wszyscy znawcy przez F już wiedzą wszystko na mój temat, chociaż mnie absolutnie nie znają. Więc takie było moje przekonanie. To znaczy, jeżeli chcesz dojść w pewien poziom niezależności finansowej, to naprawdę ciężko trzeba pracować. To są niezliczone dni szkoleniowe na szkoleniach w Stanach. To jest Mercedes S w dobrym wyposażeniu, które w moich latach 20. wydałem na bilety lotnicze, opłaty za szkolenia, hotele, jedzenie w czasie tych szkoleń, wtedy kiedy latałem do Stanów. To wszystko się świetnie zwróciło. A tu mam trochę ludzi, którzy chcieliby zarobić, ale nie chcieliby się zaangażować. Chcieliby wiedzę, ale żeby za nią zapłacić kilka tysięcy złotych, która jest warta setki tysięcy, to już nie. I nie mówię o moich szkoleniach. Ostatnia sobota był komplet. Na wszystkie moje szkolenia jest komplet. Dla mnie to fun. 8 weekendów w roku. Fajnie, mogę się z ciekawymi ludźmi spotkać. Raz, jeden weekend w miesiącu, też nie w każdym, mogę popracować i podzielić się tą wiedzą, jakieś tam drobne dorabiając do mojej rentierskiej emerytury. Ale też chciałbym ważną rzecz zauważyć. Szkolenia zacząłem prowadzić po ponad 7 latach aktywnej, zmasowanej działalności w tej branży. Zajęło mi 7 lat, nim doszedłem w miejsce, w którym stwierdziłem, wiem już tyle i moja wiedza jest tyle warta, że mogę się nią zacząć dzielić w zamian za pieniądze i tym moim czasem też. Więc oczywiście zrobicie z tym, co będziecie chcieli. Co mi do tego? To twoje życie, twoje wybory i twoje konsekwencje tych wyborów. Ja gdybym był na twoim miejscu, rozglądałbym się i szukał ludzi, którzy mogą być dla mnie modelem osiągnięcia tego, co ja chcę osiągnąć. Ja tak robiłem. Tak sobie znajdowałem mentorów, tak przyglądałem się ludziom i celem tego nagrania jest zainspirowanie Ciebie. Tak, to jest możliwe. Nie Nie wydarzyło się moje dojście do tego poziomu ponad 1 200 000 złotych dochodu pasywnego z wynajmu nieruchomości przez rok. Nie wydarzyło się przez ostatnie 8 lat. Ja świetnie zarabiałem już w moich latach 20. I każde z tych doświadczeń miało sens, miało znaczenie. Tylko jak szedłem coś dla kogoś zrobić, to nie zadawałem mu pytania, co ja z tego będę miał. A to jest, moi kochani młodzi, wasze podstawowe pytanie, które macie. A co w tym jest dla mnie? A co ja z tego będę miał? A ile mi zapłacisz? A ile? I jeżeli tego wyniku nie ma, szybko, szybko, to już jesteście zniecierpliwieni, to już gdzie indziej. I czytam te komentarze. A pewnie on by chciał, żeby pracowali za darmo i tak dalej. Nic o mnie nie wiesz. Moje przekonanie jest takie, że jeżeli robię temat, robimy razem temat, z którego są pieniądze, to zawsze dzielimy się pieniędzmi. U mnie pośrednik, który zaczyna ze mną współpracę nawet. Te pierwsze transakcje, przecież to my za niego zamykamy. Ja, Agata, szefowa działu prawnego, Oliwia, szefowa biura, a nie on. Ale on i tak bierze swoją pełną kasę, która mu się należy za to. Choć mógłbym powiedzieć, słuchaj, mniej na początku twój wkład był mały. Więc nie martwcie się, te osoby, które się angażują, naprawdę świetne pieniądze zarabiają. Natomiast jeżeli naprawdę chcesz czegoś więcej od życia niż ta średnia, przeciętna i zmartwienia, nie wiem, ile kosztuje jedna megawattogodzina, nie interesuje mnie to, nie wiem, ile jest tam dopłat do tych kilowatogodzin i tak dalej, ile to jest, to nie ma żadnego znaczenia. Bo wiecie, co jest ciekawe? To, że przy wynajmie tej nieruchomości za 5000 zł, a czynsz, który i tak liczę dodatkowo, wynosi 11%. Więc tak naprawdę, jak wzrośnie o 2 punkty procentowe przez wyższe koszty ogrzewania z ciepła systemowego miejskiego, nic się nie zmienia. To jest po prostu dobrze policzony biznes. I teraz, ponieważ kiedyś sobie to postanowiłem, a trochę wynikało to stąd, że moi rodzice musieli nagle, naraz stać się w roku 89 przedsiębiorcami. Nie byli do tego przygotowani, nie powinni byli zostać przedsiębiorcami, nie byli skrojeni na bycie przedsiębiorcami. Ale tak się potoczyło ich życie, że nagle zaczęli prowadzić najpierw ajencyjnie, potem własnościowo małą cukiernię w centrum Lublina. Zresztą przez sentyment wykupiłem ten lokal od miasta, więc jakby mam to miejsce, może kiedyś tam wróci ta cukiernia i będzie nazywała się Cukiernia Marysieńka przy 3 maja 8 w Lublinie.
Ale oni nie powinni byli zostać przedsiębiorcami. Tak się złożyło, że zostali i ja widziałem wiele cierpienia, które wynikało z nieumiejętności prowadzenia biznesu. Więc wtedy sobie powiedziałem, że jak ja już udowodnię światu sobie, że potrafię, to po latach znajdę czas na to, żeby dzielić się moją wiedzą i doświadczeniem. I dlatego startuję z takim projektem jak Akademia Biznesu. Kompleksowy to nie jest szkolenie, to nie jest weekendowe szkolenie, to jest tylko element, ale to jest kompleksowy system budowania biznesów, na których się zarabia. A trochę przez te lata o tym się nauczyłem, wiem. To, czego też nie wiecie o mnie, to jest to, że przez lata pracowałem jako konsultant, pomagając ludziom w rozwoju ich przedsięwzięć biznesowych, ratując przed różnymi wyzwaniami, które w danym czasie mieli. Więc miałem możliwość przyglądania się, brania czynnego udziału w setkach przedsięwzięć biznesowych. A jak przez całe moje lata 20. studenci moi latali do Stanów, do legalnej pracy w Stanach, to ja musiałem latać i odwiedzać ich wakacje, więc miałem możliwość rozmawiania też z przedsiębiorcami, z ludźmi, którzy tam ten biznes prowadzili. Tak? Okej, to są inne realia, to są totalnie inne realia, ale pewne zasady są wspólne. Więc jeżeli mogę czymś się z Tobą podzielić, tak od serducha, to jeżeli chcesz mieć kontrolę nad swoim życiem finansowym, to musisz na początku bardzo mocno się zaangażować. Nie wierz w to, że ci to samo przyjdzie, że to się stworzy i tak dalej. Ja mam takie przekonanie, że politycy muszą kłamać, bo my nie jesteśmy gotowi do tego, żeby usłyszeć prawdę, więc muszą opowiadać to, żeby zostali wybierani. Opozycja musi krytykować władzę, władza ten... Róbmy swoje. Róbmy swoje. Jak dzisiaj, w tych czasach sobie poradzisz i przyjdą lepsze czasy, to zobaczysz, że zbudowany biznes w trudnych czasach, w czasach kryzysu, jest przygotowany na wiele wyzwań i dodatkowe procenty, które będziesz za te 2-3 lata odcinał. Także kochani, dziękuję Wam serdecznie, że byliście w tym wyjątkowym dla mnie dniu przejścia na moją rentierską emeryturę. Chcę siebie docenić. Wszystkich doceniam dookoła, więc chcę siebie docenić i myślę nad jakimś fajnym prezentem dla siebie z tej okazji. Jakbyście tam pod spodem jakieś propozycje mi powrzucali. Tak. G-klasa G63 AMG jest jedną z nich. Podoba mi się ten samochód. Będzie piątym samochodem. Trudno. Jakby. A kto powiedział, że nie można mieć pięciu, tak? Więc będzie piątym pewnie samochodem. Chyba że coś ciekawego innego mi podrzucicie. Musi być nowy, pachnący, bo takie lubię.
I musi to być coś fajnego, tak żebym poczuł, że te 26 lat miały dla mnie sens. Ja chętnie skorzystam z Waszych podpowiedzi, propozycji. Jestem przekonany, że z częścią z Was spotkam się czy na sekretach wynajmowania, czy na Akademii Biznesu, czy na sekretach flipowania. Bardzo fajni ludzie, słuchajcie, kończąc już byli w tą sobotę. Od 19-latka, który podszedł do mnie pod koniec i mówi, że tak jak jego koledzy kupują telefony, on zdecydował się zainwestować te 2000 zł w to szkolenie. Myślę sobie, kurczę, on jest taki jak ja. On jest taki jak ja. Ja wydawałem całą kasę w inwestowanie w siebie i to mi się zwróciło. A potem kupujesz sobie gadżety, zabawki i zastanawiasz się, który samochód dokupić, ale to już z dochodu pasywnego. Dziękuję serdecznie za dzisiaj, no i do następnego odcinka. Będę tu wracał.